Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak taki stary, pożółkły plastik, który został odbarwiony poprzez działanie promieni słonecznych, doprowadzić go do wczesnego wyglądu. No powiem Wam tak, że wybielić bardziej, żeby był bardziej biały niż kiedyś był na początku, nie da rady, ale da radę przywrócić mu ten wygląd sprzed tego, no tak jak wyszedł po prostu, można powiedzieć, z fabryki. No tam no, zostaną tylko jakieś tam rysy, uszkodzenia, no to tego tam nie zostanie, takie uszkodzenia nie zostaną naprawione, ale wszystkie takie przebarwienia od słońca lub od czasu można wybarwić do jaśniejszego koloru. Tutaj do tego będzie nam potrzebna woda utleniona w kremie 12% oraz jakiś pędzelek trzeba kupić do nałożenia tego preparatu tutaj na obudowę. Powiem Wam tak szczerze, że lepiej używajcie do tego rękawiczek, bo część tak, no ja wziąłem bez rękawiczek i część mi zostało tutaj na palcach i to strasznie tak podbarwiało i wysuszyło skórę. Tu jak widzicie na załączonym obrazku jest nałożona ta woda utleniona w kremie. Ona taki ma konsystencję szamponu. Musicie, powiem Wam szczerze, że trzeba wielokrotnie nałożyć tą wodę utlenioną, bo po godzinie to strasznie szybko wysycha. I nie martwcie się, na początku mogą Wam wyjść takie dziwne przebarwienia, że takie pasy, że niedokładnie pomalowaliście. To się tym nie martwcie. Nałożycie jeszcze raz, umyjecie, znowu nałożycie i doprowadzicie do takiego efektu, że będzie kolor tego Waszego plastiku jednolity. No ja dziękuję Wam wszystkim za uwagę i pozdrawiam.